Doberek, ja jestem Strzybor, a dziś porozmawiamy trochę o przeciekach. Jak one działają? Czy mogą być w ogóle niebezpieczne? I dlaczego każdy z nich musi być traktowany jak fantazja do czasu potwierdzenia chociaż części. Pamiętajcie o subskrypcji tego kanału oraz zostawieniu lajka i komentarza pod tym filmem. Oraz o tym, że streamuję na Twitchu, więc wpadajcie. Zacznijmy od początku, czyli rozpisania takiego wycieku w teorii. Zakładamy, że pracownik posiadł informacje, które udostępnia powiedzmy na Raid Secrets. Przede wszystkim nie może tego zrobić ze swoich prywatnych kont czy roboczych, bo będzie to łatwe do namierzenia. Do czegoś takiego musiałby użyć i VPN-a, i nowego konta i najlepiej nie być w miejscu zamieszkania. Taki przeciek pojawia się, ludzie dyskutują, Bungie się dowiaduje. Co w tym momencie robią? Zakładamy, że to nie jest planowany wyciek, więc sprawdzają swoich pracowników. A że dane informacje ma jakaś grupa ludzi, nie jest to tak naprawdę trudne, by znaleźć, kto mógł to zrobić. Czasem osoba sama się wsypie, czasem ktoś inny wsypie tą osobę, a czasem po prostu się nie dopilnowała. Wtedy zaczynają się kary. Jak przychodzicie do takiej firmy jak Bungie, musicie podpisać umowę o poufności. Taka umowa zobowiązuje osobę do utrzymywania tajemnic firmowych w sekrecie przed osobami trzecimi. Czyli tak naprawdę nie mogą o tym rozmawiać ani na Discordzie z nieznajomymi, ani z osobami bliskimi, ani w ogóle z nikim. Teoretycznie w pracy nie ma tego problemu, to zależy od tego, z kim się rozmawia. Osoby będące wyżej w firmie mają więcej informacji, więc rozmawianie o nich nawet z pracownikami tylko będącymi niżej też nie powinno mieć miejsca, jeśli dostępu do takich informacji nie mają. I co z tymi karami? Otóż są to głównie kary finansowe i to spore. Są one rozpisane na dziesiątki tysięcy złotych, dolarów czy euro, zależnie od kraju i firmy. Dla przykładu w Polsce oprócz NDA mamy jeszcze przepisy prawne chroniące firmy przed ujawnianiem tajemnicy. I za to grozi, oprócz kar finansowych, kara ograniczenia wolności lub nawet pozbawienia wolności do lat 2. Sami więc możecie już zauważyć, że jest to traktowane bardzo poważnie. I będąc w sytuacji, gdzie takie dane macie, raczej nie pomyślicie, o, udostępnię to na Discordzie, to na pewno dobry pomysł. To jest jeden z powodów, przez które trzeba traktować każdy taki przeciek z nieufnością. Po prostu taka osoba musi albo w to umieć, albo być głupia i myśleć, że jej nikt nie przyłapie. Podzielmy więc sytuację z przeciekami. Pierwsza. Osoba faktycznie dowiedziała się rzeczy, które udostępnia. Możliwe, że jest pracownikiem lub znajomym czy osobą bliższą pracownika. Druga. Osoba nie dowiedziała się nic, ale wymyśliła kilka rzeczy, które udostępnia. Nie wiem, co takimi osobami kieruje, dla mnie brzmi to po prostu bez sensu.
Trzecia. Firma sama wypuszcza wyciek. To się zdarza, zwłaszcza wtedy, jak trzeba wywołać poruszenie w społeczności i zainteresowanie grą. Jest to całkiem dobry sposób na utrzymanie dyskusji. Są też sytuacje związane z data miningiem plików. Nie są one przeciekami, a ludzie, którzy upubliczniają te informacje, nie są pod umową o poufności. Jest możliwe, że dla danej gry konkretne rzeczy już są w plikach, ale nie zostało to jeszcze zapowiedziane. Różne rzeczy można wyciągnąć od modeli postaci, aż do nagrań tekstu. To się zdarza całkiem często w porównaniu do reszty i raczej nie jest karane. Ale warto zwrócić uwagę na to, czy umowa Terms of Service, czyli umowa o użytkowaniu, którą zwykle akceptuje się podczas pierwszego uruchomienia gry, zawiera coś, co może sugerować, że możecie dostać za to bana. Patrząc na te trzy sytuacje z przeciekami, można bezpiecznie założyć, że przecieki, prawdziwe przecieki, pochodzą głównie od firmy. Wtedy są kontrolowane, nie ma najważniejszych danych ujawnionych, a poruszenie jest. Do tego nikt nie naraża się na zwolnienie i ewentualne problemy prawne. Warto też zauważyć, że rzekomy przeciek z firmy może zawierać zmyślone informacje, czyli kombinacja dwóch sytuacji. Dlaczego traktujemy przecieki z nieufnością? Po pierwsze dlatego, że ludzie po prostu lubią wymyślać głupoty. Po drugie, dlatego, że kary za takie przecieki są zbyt wysokie i raczej mało osób chciałoby się narazić na takie coś. Po trzecie, cały proces, jak i ukrycie tego, że to akurat ty, jest dość skomplikowany. I po czwarte, bo zazwyczaj nikomu się to nie opłaca. Bo rzeczywiście, co dostaniecie za to, że udostępnicie takie dane? Czy to znaczy, że każdy przeciek jest fałszywy? Oczywiście, że nie. Czy to znaczy, że powinniśmy dać sobie spokój z przeciekami? Możemy, ale nie musimy. Ja osobiście lubię o nich dyskutować, myślę, że zauważyliście to po moich materiałach o Pastebin czy o innych teoriach. Dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie o tym temacie. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał i coś z niego wynieśliście. Zostawcie suba i lajka, jeżeli tak. Mówił do was Strzybor. Do zobaczenia.